Elon Musk, Donald Trump, dwa nazwiska, które rozbrzmiewają na całym świecie. Jeden, potentat technologiczny, który obiecał nam przyszłość. Drugi, gwiazda reality show, która została liderem wolnego świata. Obaj są tytanami przemysłu, mistrzami autopromocji i orędownikami bigoterii? To pytanie, które krąży od lat i szczerze mówiąc, czas zająć się tą słonicą w składzie porcelany, a może raczej bigotami w ich rezydencjach. Rozumiem, sukces może być pociągający, bogactwo może być uwodzicielskie. Ale kiedy ten sukces jest zbudowany na krzywdzie marginalizowanych społeczności, kiedy to bogactwo jest wykorzystywane do wzmacniania mowy nienawiści, czas się zatrzymać i zadać sobie pytanie, czy to naprawdę są ludzie, których chcemy ubóstwiać? Bo tak to wygląda. Podziw powinien być zasłużony, a nie dawany za darmo. A szacunek? Cóż, szacunek też trzeba sobie zasłużyć. Zwłaszcza gdy twoje działania aktywnie krzywdzą innych. Nie chodzi o ich bogactwo, innowacje, a nawet ich wątpliwe fryzury. Chodzi o ich słowa i czyny. Chodzi o wpływ, jaki mają na miliony, zwłaszcza na społeczność L G B T Q plus. Więc zapnijcie pasy, kochani, bo zaraz zagłębimy się w niezbyt efektowne podbrzusze tych dwóch tytanów i zastanowimy się, dlaczego ich spuścizna zasługuje na poważne i szczerze mówiąc, dawno spóźnione zderzenie z rzeczywistością. Z taką prawdziwą, polską rzeczywistością. Zacznijmy od słowa na T. Nie, nie Twitter, chociaż katastrofalny rebranding platformy Muska na X to zupełnie inna bajka. Mówię o transfobii, tym uroczym koktajlu uprzedzeń i dezinformacji, który wydaje się być ulubionym wśród niektórych prezesów firm technologicznych i byłych prezydentów. Pamiętacie, jak Musk porównał używanie preferowanych zaimków do zmuszania żony, by mówiła, że jest mężczyzną? Tak, zabawne. Tylko że wcale. Bo zredukowanie czyjejś tożsamości do puenty nie jest nowatorskie, jest po prostu okrutne. I nie zapominajmy o jego nieustających atakach na opiekę afirmującą płeć, przedstawiając ją jako jakiś złowrogi eksperyment społeczny. Nie chodzi tylko o kiepskie żarty, chodzi o realne konsekwencje. A potem jest Trump, który podczas swojej prezydentury i później wydawał się mieć osobistą vendettę przeciwko społeczności transpłciowej. Od zakazu służby wojskowej dla osób transpłciowych po próby jego administracji zdefiniowania płci wyłącznie na podstawie biologicznej płci urodzenia, jego działania były tak przejrzyste, jak jego sztuczna opalenizna. To nie są pojedyncze incydenty, są częścią schematu lekceważenia i braku szacunku dla osób transpłciowych. I powiedzmy sobie jasno, słowa mają moc.
Kiedy wpływowe osoby, takie jak Musk i Trump, szerzą dezinformacje i uprzedzenia, ośmiela to innych do robienia tego samego, tworząc wrogie i niebezpieczne środowisko dla osób transpłciowych. Wiem, co niektórzy z was mogą sobie myśleć. John, daj spokój, to były tylko żarty. Nie rozumiesz żartów? Na to odpowiadam, jasne, uwielbiam dobry żart. Ale chodzi o to, że humor powinien być używany do wyśmiewania silniejszych, a nie słabszych. Kiedy naśmiewasz się z grupy, która jest już marginalizowana, to nie jest nowatorskie, to po prostu leniwe. I bądźmy szczerzy, ani Musk, ani Trump nie są znani ze swojego komediowego geniuszu. Weźmy na przykład kpiącą imitację kobiety transpłciowej przez Trumpa podczas wiecu wyborczego, albo ciągłe używanie przez Muska terminu woke jako obraźliwego worka na wszystko, co podważa jego światopogląd. To nie są sprytne riposty, to sygnały dla ich bazy, sygnalizujące, że sezon na każdego, kto ośmieli się być inny, jest otwarty. Problem z tego rodzaju humorem polega na tym, że normalizuje on uprzedzenia. Mówi ludziom, że można śmiać się kosztem innych, że dyskryminacja to coś, co należy celebrować, a nie potępiać. A kiedy te komunikaty są wzmacniane przez osoby z milionami obserwujących, wpływ może być druzgocący. Ale wyjdźmy poza sferę obraźliwych tweetów i niezręcznych przemówień na wiecach i porozmawiajmy o rzeczywistej polityce. Bo o ile Musk może zadowolić się wykorzystywaniem swojej platformy do szerzenia nienawiści, o tyle Trump miał faktyczną władzę, by ją wprowadzić w życie. Pamiętacie stare dobre czasy, kiedy administracja Trumpa próbowała cofnąć ochronę zdrowia dla osób transpłciowych, albo jak próbowali zalegalizować dyskryminację osób L G B T Q plus w schroniskach dla bezdomnych, placówkach opieki zdrowotnej, a nawet programach federalnych? Tak, dobre czasy. To nie były tylko abstrakcyjne decyzje polityczne, miały one realne konsekwencje. Osoby transpłciowe miały utrudniony dostęp do opieki zdrowotnej, młodzież L G B T Q plus była zmuszana do powrotu do ukrycia, a niezliczone osoby żyły w strachu przed dyskryminacją i przemocą. I nie zapominajmy o mrożącym krew w żyłach wpływie, jaki te polityki miały na całą społeczność L G B T Q plus, wysyłając jasny komunikat, że nie są mile widziani, nie są akceptowani i nie są bezpieczni. Sekcja piąta. Cyfrowy rynek miejski. Wzmacnianie nienawiści na X. Teraz możecie pomyśleć, ale John Musk nie jest w rządzie. Nie może wprowadzać polityki. I macie rację. Ale to, co może zrobić, to wykorzystać swoją platformę do wzmacniania mowy nienawiści i dezinformacji, tworząc wylęgarnię bigoterii i nękania.
Odkąd przejął Twittera i szybko zmienił jego nazwę na X, bo najwyraźniej oryginalność jest martwa, Musk nadzorował dramatyczny wzrost mowy nienawiści na platformie. Od wycofywania środków bezpieczeństwa po przywracanie wcześniej zbanowanych kont znanych białych suprematystów i teoretyków spiskowych, zamienił X w wolną Amerykankę dla bigotów wszelkiej maści. I powiedzmy sobie jasno, nie chodzi o wolność słowa. Chodzi o stworzenie wrogiego środowiska online, w którym marginalizowane społeczności, w tym społeczność L G B T Q plus, są nieproporcjonalnie atakowane i nękane. Chodzi o normalizację mowy nienawiści i sprawianie, że atakowanie i dehumanizowanie innych wydaje się akceptowalne. Sekcja szósta. Władza i odpowiedzialność niebezpieczeństwa wpływu. Oto, co wiąże się z władzą, niesie ona ze sobą odpowiedzialność. Kiedy masz platformę, kiedy masz miliony obserwujących, którzy czekają na każde twoje słowo, masz obowiązek wykorzystać tę władzę dla dobra. Masz obowiązek wzmacniać głosy, a nie je uciszać. Masz obowiązek promować zrozumienie, a nie podziały. Ale Musk i Trump? Wygląda na to, że przegapili tę notatkę. Wykorzystali swoje platformy do szerzenia nienawiści, siania podziałów i wzbogacania się kosztem innych. Traktowali swoich obserwujących jak publiczność, którą można manipulować, a nie jak społeczność, której należy służyć. I to jest prawdziwa tragedia, bo mogli wykorzystać swoje wpływy dla tak wielkiego dobra. Mogli być sojusznikami, obrońcami i orędownikami równości. Ale zamiast tego wybrali drogę podziałów, nienawiści i autopromocji. I to jest wybór, z którym będą musieli żyć. Sekcja siódma. Dziedzictwo podziałów. Cena popularności. Gdzie nas to zostawia? Jakie jest dziedzictwo Elona Muska i Donalda Trumpa? Cóż, to dziedzictwo podziałów, nienawiści i fundamentalnego lekceważenia praw i godności innych. To dziedzictwo, które będzie odczuwalne przez lata, zwłaszcza przez społeczność L G B T Q plus, która poniosła ciężar ich uprzedzeń i dyskryminacji. To dziedzictwo, które powinno dać nam wszystkim do myślenia. Bo mówi nam, że sukces, bogactwo i władza to nie wszystko. Mówi nam, że musimy pociągać naszych liderów do odpowiedzialności, niezależnie od ich wartości netto lub liczby obserwujących. I mówi nam, że musimy krytycznie podchodzić do narracji, które nam się sprzedaje, nawet jeśli są opakowane w eleganckie kampanie marketingowe i show reality T V. Cena ich popularności została zapłacona bólem i cierpieniem niezliczonych osób. I czas, abyśmy zaczęli to dostrzegać. Czas, abyśmy zaczęli wymagać więcej od naszych liderów, od naszych influencerów i od samych siebie.
Sekcja ósma. Wybór naszych bohaterów. Apel o krytyczne myślenie. Wiem, że łatwo dać się porwać szumowi. Żyjemy w świecie obsesyjnie zainteresowanym celebrytami, bogactwem, iluzją sukcesu. Ale musimy być bardziej wymagający co do tego, kogo podziwiamy, kogo obserwujemy i kogo naśladujemy. Musimy zadać sobie pytanie, jakie są wartości ludzi, których podziwiamy? Czy są one zgodne z naszymi? Czy promują empatię, współczucie i równość? Czy też handlują nienawiścią, podziałami i bigoterią? Bo bohaterowie, których wybieramy, wiele o nas mówią. Odzwierciedlają nasze wartości, nasze priorytety i naszą wizję przyszłości. A jeśli poważnie myślimy o stworzeniu bardziej sprawiedliwego i równego świata, to musimy zacząć od wyboru bohaterów, którzy odzwierciedlają te wartości, takich jak nasi bohaterowie narodowi, którzy walczyli o wolność i równość. Sekcja dziewiąta. Zakończenie. Czas na nową narrację. Napiszmy więc nową narrację. Przestańmy celebrować tych, którzy wykorzystują swoje platformy do szerzenia nienawiści i podziałów. Zacznijmy wzmacniać głosy tych, którzy walczą o równość, sprawiedliwość i lepszą przyszłość dla wszystkich. Elon Musk i Donald Trump mogą mieć swoje fortuny, swoich obserwujących i swoje miejsce w książkach historycznych. Ale to nie znaczy, że musimy ich celebrować. Możemy docenić ich wpływ bez akceptowania ich działań. Możemy uczyć się na ich błędach bez ich powtarzania. Czas wymagać więcej od naszych liderów, od naszych influencerów i od samych siebie. Czas wybrać bohaterów, którzy reprezentują to, co najlepsze w ludzkości, a nie to, co najgorsze. Czas zbudować świat, w którym każdy czuje się bezpiecznie, szanowany i doceniany. I szczerze mówiąc, to jest przyszłość, o którą warto walczyć, taka przyszłość, w której szanujemy się nawzajem, jak w prawdziwie polskiej rodzinie.